Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj zapraszam Was do tego, żebyśmy razem zajrzeli do Psalmu 18 i przeczytali wspólnie drugi, trzeci i czwarty werset. Psalm ten jest nazwany pieśnią pochwalną z okazji zwycięstwa i Dawid skierował do Pana słowa tej pieśni w dniu, kiedy Pan wyrwał go z ręki wszystkich jego wrogów. I Dawid śpiewa w tej pieśni tak. Kocham Cię, Panie, bo Ty jesteś moją mocą. Pan moją skałą, twierdzą i ratunkiem. On moim Bogiem, opoką i ucieczką. On moją tarczą, gwarantem wybawienia i moją warowną wieżą. Wołam do Pana, On jest godzien chwały i przezwyciężam wszystkich moich wrogów. Widzimy Dawida, który przedstawia Boga, który pokazuje, jaki jest Bóg, że Bóg jest twierdzą, że Bóg jest ratunkiem, że Bóg jest ucieczką, opoką, wybawieniem, gwarantem wybawienia. Ale zarazem też widzimy, że Dawid, mówiąc o Bogu, opisując cechy Boga, mówi teraz z perspektywy osoby, która tego doświadczyła. Wcześniej znał Boga, wiedział, jaki jest Bóg, ale znał Boga poprzez wiarę, a w tym wypadku widzimy, że kiedy Bóg go wyrwał z ręki jego wrogów, doświadczył Bożego działania w sposób realny. Dlatego też śpiewa: kocham Cię, Panie, bo Ty jesteś moją mocą. Dlatego też apostoł Paweł w liście do Efezjan w 6 rozdziale, 10 wersecie mówi o tym, że my również jesteśmy mocni w Panu, że my również mamy być mocni w Panu Jezusie Chrystusie. Dlatego też dzisiaj, rozważając ten werset, ten fragment, ten psalm 18, tak bardzo dotknęło mnie to, jak Dawid przedstawia Boga. I czy ja w moim życiu tak postrzegam Boga, jako mojego Pana, Wybawiciela, jako tą moc, z której mogę korzystać każdego dnia, bo w Chrystusie jesteśmy mocni, bo w Chrystusie jesteśmy zwycięzcami, bo Bóg i Chrystus jest gwarantem naszego wybawienia. Dlatego bądźmy silni i mocni w Panu. On jest naszą opoką, naszym ratunkiem. On jest godzien wszelkiej chwały. Radości w Panu, pozdrawiam, do zobaczenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.